Cześć, trafiłeś na podcast odnośnie do. Jeśli nie chcesz odtwarzać tego przez YouTube'a, to w opisie tego filmu znajdziesz link do innych platform streamingowych. Cześć! Dziś będzie odcinek musicalowy, bo okres Wielkiego Postu jest dla mnie od zeszłego roku czasem bardzo silnych emocji. Dzieje się tak, bo w warszawskim Teatrze Rampa w tym okresie grany jest mój ukochany musical, czyli Jesus Christ Superstar. I o moich jezusomaniackich doświadczeniach dziś właśnie będzie. Od razu chciałabym zaznaczyć, że jedyną inscenizacją tego musicalu, którą widziałam, jest ta rampowa i tylko do niej będę się odnosić. Dodam jeszcze, że jeśli ktoś po tych kilku sekundach wstępu stwierdził, że nie chce mu się jednak słuchać tego, co mówię, to jeśli oglądacie to na YouTubie, to pod filmem będzie link do mojego wpisu na stronie, który nie będzie różnił się aż tak bardzo od tego, co dzisiaj powiem. Rampowego Jezusa widziałam 3 razy i miałam to szczęście, że mogłam oglądać ten spektakl w 2 różnych miejscach, z 3 perspektyw i z różną obsadą. Dzięki temu mogłam zauważać, jak ze spektaklu na spektakl rosło moje zaangażowanie emocjonalne. Na swój pierwszy spektakl poszłam z czystej ciekawości, nakręconej dodatkowo przez Martę z kulturalniewybredna.pl, na YouTubie znanej jako Wybredna Maruda. I za tym pierwszym razem mogłam zobaczyć ten spektakl w nieco innej odsłonie, ponieważ nie odbył się on w Teatrze Rampa, a w Centrum Kulturalno-Kongresowym Jordanki w ramach festiwalu Piosenki i Ballady Filmowej w Toruniu. I teraz zdradzę Wam małą tajemnicę. W tamtym czasie byłam takim nadwornym fotografem Jordanek, więc mój pierwszy odbiór musicalu, a w zasadzie pierwszych 3 utworów, bo właśnie przez taki czas można było fotografować, zmieniał się w zależności od użytego obiektywu. Wtedy nie mogłam za bardzo się skupić na tym, co się dzieje na scenie, pod takim względem przeżywania, bo bardziej musiałam <laughs> wykonać po prostu dobrą fotorelację. Zanim poszłam na Jesus Christ Superstar, nie przygotowywałam się w żaden sposób. Nie sprawdzałam obsady, nie czytałam recenzji, nie słuchałam utworów, a co za tym idzie, nie tworzyłam w głowie sobie żadnych oczekiwań. I w pewnym momencie, kiedy już mogłam odłożyć aparat na bok i cieszyć się resztą spektaklu, usłyszałam głos. Znajomy mi głos. I któreś synapsy w moim mózgu styknęły się odpowiednio i po chwili doszłam do wniosku, że właścicielką owego głosu była Natalia Piotrowska. I właśnie wtedy między mną a Jesus Christ Superstar powstała taka pierwsza niteczka przywiązania.
Oczywiście całość zrobiła na mnie ogromne wrażenie i wiedziałam już, że gdy tylko przeprowadzę się do Warszawy, a właśnie na takiej drodze byłam, to nie mogę odpuścić i muszę zobaczyć ten spektakl jeszcze raz. A dodam, że z tego co pamiętam, pierwszy raz, kiedy ten spektakl widziałam, to było w wakacje, a nie tak jak normalnie to się dzieje w tym okresie przedwielkanocnym. Więc po tym moim pierwszym razie miałam taką dłuższą przerwę, ale w końcu zaczął zbliżać się ten okres około wielkanocny, a tak się akurat składa, że on zazwyczaj zbiega się z datą moich urodzin. Więc kiedy tylko zobaczyłam, że jeden ze spektakli jest zaplanowany na 9 kwietnia, to od razu wiedziałam, że właśnie tak chcę spędzić swoje urodziny. No i kiedy ten dzień w końcu nadszedł, to w brzuchu zaczęły mi się jakieś takie motyle ekscytacji budzić, bo pierwszy raz miałam zobaczyć ten spektakl w Teatrze Rampa. I powiem Wam, że różnicę odczułam już podczas wejścia na salę. Za drugim razem widziałam też wszystko lepiej i wyraźniej. I to wcale nie dlatego, że wyczyściłam okulary specjalnie na tę okazję. Widziałam więcej szczegółów, których nie dostrzegłam przy pierwszym podejściu. Byłam też tym razem bliżej sceny, a rozmiary teatru Rampa sprawiają, że na spektaklu trzeba skupić całą uwagę na aktorach. A raczej można skupić całą uwagę na aktorach, bo nie jest to jakaś przeogromna hala, gdzie obraz widzi się jak na ekranie tabletu położonego na kolanach, tylko emocje są tam wyśpiewywane prosto w twarz. I nie zrozumcie mnie źle, ja oczywiście uważam, że ten spektakl zasługuje jak najbardziej na to, żeby być grany na największych światowych scenach, ale ta kameralność jednak ma dla mnie duże znaczenie. Z teatru wyszłam wstrząśnięta. Nie mogłam spać. Autentycznie nie mogłam spać. Pamiętam to jak dziś. I tym razem, po tym drugim obejrzeniu, wytworzyło się milion emocjonalnych niteczek, z których powstała taka swoista więź między mną a Jesus Christ Superstar w tym rampowym wykonaniu. Od tamtej pory zaczęłam zwracać uwagę na inne rzeczy. Nie było mi już obojętne, czy w rolę Marii Magdaleny wcieli się Natalia Piotrowska, teraz już Natalia Piotrowska-Paciorek, czy Agnieszka Przekupień. Emocje, które wzbudził we mnie Jakub Wocial w roli Jezusa, nie byłyby takie same, gdyby tę rolę zagrał ktoś inny. A śmierć Judasza mogłaby nie być najpiękniejszą śmiercią, jaką widziałam, gdyby nie zagrał jej Sebastian Machalski. I tutaj również nie zrozumcie mnie źle, ja tutaj nie chcę powiedzieć, że to są jedyne właściwe osoby na te miejsca. Ja po prostu nie miałam okazji zobaczyć nikogo innego w roli Jezusa, nikogo innego w roli Judasza, a Natalię Piotrowską-Paciorek i Agnieszkę Przekupień kocham tak samo. Po tym moim drugim razie byłam tak wstrząśnięta i wyszłam z teatru z tak ogromną, przeogromną potrzebą, to nie była chęć, to była ogromna potrzeba zobaczenia tego wszystkiego jeszcze raz, jak najszybciej, że miałam dużo szczęścia, że Marta, wspomniana wcześniej wybredna Maruda, odsprzedała mi jeden ze swoich biletów na jeszcze jeden spektakl, na ostatni w sezonie zeszłego roku i mogłam zobaczyć wszystko jeszcze raz. Gdy poszłam do rampy na Jezusa po raz trzeci, to już można było bez skrupułów mówić wtedy o Jezusomanii, która mnie ogarnęła. Był to mój trzeci spektakl, jednak pierwszy raz w pierwszym rzędzie. Mogę w zasadzie powiedzieć, że każdy z tych trzech spektakli był dla mnie na swój sposób pierwszym. Pierwszy w ogóle, pierwszy w rampie, pierwszy w pierwszym rzędzie. I tak jak za pierwszym razem czułam zachęcenie, za drugim ekscytację, tak za trzecim w momencie zajęcia miejsca na widowni hiperwentylowałam i nie przesadzam. Zapytajcie Martę. Znałam wtedy już przebieg zdarzeń, kolejność każdego utworu. Za trzecim razem aktorzy powalili mnie do tego stopnia, że nie mogłam się podnieść przez tydzień. A jeśli mam mówić o takim kompletnym otrząśnięciu się, to trwało to myślę, że z miesiąc. Ze mną nie dało się rozmawiać o czymkolwiek innym. A kiedy musiałam iść po tym wszystkim do pracy, naprawdę bardzo ciężko wykonywało mi się moje codzienne obowiązki. Bardzo ciężko jest mi opisać tak trafnie słowami ten stan, do którego doprowadził mnie musical Jesus Christ Superstar w wykonaniu wszystkich ludzi, którzy się do tego przyczynili w rampie. Ten spektakl trzeba po prostu zobaczyć. Mam jednak jedną radę dla początkujących. Za pierwszym razem Jesus Christ Superstar lepiej obejrzeć nie z pierwszego, lecz z jakiegoś dalszego rzędu. Tak, żeby móc wzrokiem objąć całą scenę bez ruszania głową. Wtedy po prostu najlepiej zobaczycie te wszystkie inscenizacyjne i symboliczne smaczki. Większość z rzeczy, które dzisiaj powiedziałam, to są tak naprawdę moje przemyślenia, które zapisałam sobie rok temu, a wracam do nich teraz, ponieważ mam nadzieję, że zdążę to wszystko wstawić przed pierwszym spektaklem w nowym sezonie, bo jestem tak bardzo podekscytowana tym, że jeszcze tylko nagrywam to w niedzielę, więc jeszcze tylko 4 dni i będę mogła na nowo zobaczyć wszystko i to dosłownie na nowo, ponieważ w tym roku zmieniła się obsada i to tak znacznie, ponieważ w głównych rolach będzie można zobaczyć zupełnie inne osoby. Dlatego te 3 spektakle, na które kupiłam już sobie bilety, bo w tym roku się zabezpieczyłam i od razu kupiłam ich więcej, dla mnie znowu to będzie coś nowego. A tak przy okazji przyznam się, że tak naprawdę kupiłam sobie 4 bilety, ale wiem, że z jednego nie będę mogła skorzystać, więc jeśli oglądacie to przed 21 marca, to mam właśnie na ten dzień jeden bilet do oddania.
W całym tym moim wywodzie nie chciałam skupiać się na jakimś recenzowaniu tego spektaklu, czy porównywaniem ról, opisem w ogóle, czy genezą, czy innymi podobnymi rzeczami. Chciałam skupić się najbardziej po prostu na emocjach, które po tym spektaklu zostają, bo myślę, że z tego wszystkiego to one trzymają się nas później najbardziej. Dziękuję za cierpliwość tym, którzy wysłuchali tego do końca, a ja idę się już psychicznie przygotować na mój pierwszy w tym sezonie Jesus Christ Superstar w Rampie.